15 czerwca miały miejsce uroczyste obchody 230. rocznicy powstania Cieszyńskiego Towarzystwa Strzeleckiego oraz 30. rocznica reaktywacji Cieszyńskiego Bractwa Kurkowego. W programie nie zabrakło uroczystej mszy świętej w kościele Świętej Marii Magdaleny w Cieszynie, poświęcenia sztandaru. Później miał miejsce przemarsz na rynek w Cieszynie, krótka prezentacja Cieszyńskiego Bractwa Kurkowego, sztandaru oraz intronizacja nowej Rady Królewskiej. Nie zabrakło również symbolicznego wbijania gwoździ przez darczyńców oraz wręczono odznaczenia.
Mamy dwa wielkie jubileusze. Pierwszy jubileusz 230-lecie powstania Cieszyńskiego Towarzystwa Strzeleckiego i drugi jubileusz to jest reaktywacja Cieszyńskiego Bractwa Kurkowego, które kontynuuje tę tradycję Cieszyńskiego Towarzystwa Strzeleckiego.
Jak dzisiaj przebiegała ta uroczystość? Wiem, że na początku było poświęcenie sztandaru.
Tak, uroczyście poświęciliśmy sztandar w kościele pod wezwaniem świętej Magdaleny, Marii Magdaleny w Cieszynie. Zaproszeni goście, zaproszeni władze miasta, zaproszenie poczty sztandarowe uczestniczyły w tym poświęceniu. Po całej uroczystości podeszliśmy na rynek, gdzie nastąpiła uroczystość wręczenia medali oraz dla zaproszonych gości oraz wyróżnień dla osób, które zostały szczególnie uhonorowane działalnością dla Bractwa.
No właśnie, czyli Cieszyńskie Bractwo Kurkowe ma już 30 lat od tej reaktywacji, od tego wznowienia tutaj no, na naszym terenie.
Tak, Cieszyńskie Bractwo Kurkowe działa w tej formie, w jakiej teraz występujemy, już 30 lat. Mamy bogate doświadczenia z działalności takiej prospołecznej, dlatego że my kultywujemy przede wszystkim wartości patriotyczne. Oprócz tego jesteśmy towarzystwem strzeleckim, więc strzelamy, mamy pozwolenia na broń, robimy również szkolenia w tym zakresie. Niemniej jednak tą główną cechą to jest właśnie promowanie miasta, promowanie Śląska Cieszyńskiego.
Na chwilę obecną ilu macie członków tych honorowych, ilu takich aktywnych?
<laughs> Członków honorowych. Mamy, jakby grupa jest podzielona, Cieszyńskie Bractwo Kurkowe jest podzielone na jak gdyby dwie części. To są członkowie wspierający, którzy nie mają mundurów. Jest nas ponad 20 członków zwyczajnych, czyli tych mundurowych, te, które tutaj występujemy w tych niebieskich mundurach, i około 30 osób, które są sympatykami, czyli osobami, które chcą być w bractwie, które chcą uczestniczyć w tych uroczystościach i w tych działaniach, które bractwo podejmuje na terenie naszego województwa, ale też i w mieście.
No właśnie, wy często się pokazujecie przy okazji takich ważniejszych wydarzeń tutaj, no przynajmniej na terenie Cieszyna na pewno, ale nie tylko Cieszyna.
Tak, my współpracujemy z ośrodkami miejskimi w całym naszym regionie. Jeżeli jest to potrzebne lub jeżeli możemy uświetnić jakąś uroczystość patriotyczną czy lokalną, jesteśmy do dyspozycji, bardzo chętnie to robimy.
A można dołączyć do was, zasilić wasze szeregi?
Oczywiście zapraszamy do naszych szeregów. Jest to bardzo proste, wystarczy wypełnić odpowiedni formularz, zgłosić się do prezesa <laughs> albo do skarbnika z odpowiednią wpłatą i zapraszamy do bractwa, można brać czynny udział w działalności.
Jeszcze tylko wróćmy do tej dzisiejszej uroczystości. Z zaproszonych gości, kto tutaj dzisiaj was odwiedził?
No, zaprosiliśmy bardzo wiele osób. Oczywiście wiadomo, dzisiaj jest taki trudny dzień, ponieważ bardzo wiele uroczystości takich ogólnopolskich, czasem jakichś lokalnych, dużych jest branych, dzisiaj było branych pod uwagę, w związku z czym nie wszyscy przyjechali. Zaprosiliśmy oczywiście Urząd Marszałkowski, zaprosiliśmy przedstawicieli z naszego województwa, tak, i zaprosiliśmy również, wiadomo, panią burmistrz Cieszyna, ze względu na to, że jest nam to najbliższe.
I właściwie pomysłodawcą był Wojtek Jasiok, miłośnik starej broni. On był takim jakby no, pomysłodawcą reaktywowania Bractwa Kurkowego. On mnie między innymi skaperował, jeszcze Janka Madzie, Andrzeja Dyszkiewicza. Także myśmy potem wpadli na ten pomysł, żeby to reaktywować, co się udało wtedy. No.
A te początki były trudne?
Znaczy o tyle trudne były, że myśmy nie mieli żadnego jakby doświadczenia w tym, ani nie mieliśmy wzorców żadnych. Bo myśmy to zaczynali, teraz około, nie wiem, chyba ze 150 jest bractw w Polsce, więc oni mają wzory. Są różne proweniencje tych bractw kurkowych. My mamy austriackie akurat, co nie jest zbyt dobrze tak historycznie widziane, bo to ta polskość zawsze gdzieś się przebijała. Ale są z Rybnika na przykład, którzy chodzą w kontuszach, nie skąd. Oni, a to są tradycje lwowskie na przykład, nie? Także te tradycje oni sobie sami ustalali na tej kanwie właściwie tego ruchu. Ale chciałbym powiedzieć jeszcze od początku, na czym to polega w ogóle. Że bractwa kurkowe, czyli te towarzystwa strzeleckie, to było takie pospolite ruszenie jakby. Mieszczaństwo zbierało się do kupy, oni się sami zbroili, ubierali, szkolili.
Walczyli o króla kurkowego, tytuły i tak dalej, to potem taka jakby dochodziła do tego cała otoczka tego wszystkiego, ale z takich ciekawostek mogę powiedzieć, że to się wiązało z dużymi kosztami, ale i przywilejami. Na przykład król kurkowy, który wystrzelał sobie tytuł, miał prawo do pędzenia okowity. Także to kiedyś było coś. Naprawdę, to nie było takie... A potem się wiązało rzeczywiście z dużymi... Bo tak, król kurkowy zazwyczaj w niektórych tak musiał zrobić sobie portret, który wisiał w siedzibie, zrobić imprezę.
Koszty.
<laughs> Koszty, tak. Zrobić potem do łańcucha, takiego jak tutaj mają nasi władcy, plakietki takie, tam do każdej musiało być nazwisko z danego roku. A poza tym jest wybierany szef, czyli hetman albo prezes, w zależności od bractwa.
Dla portalu Śląska Cieszyńskiego ox.pl Marta Szymik.